Dobry wieczór, witam w konferencji prasowej po meczu GKS Tychy Wisła Kraków. Spotkanie zakończyło się zwycięstwem gości 2-0. Razem z nami trener drużyny gości pan Mariusz Jop, którego poproszę o pomeczowy komentarz.
Dobry wieczór. Gratulacje dla mojego zespołu, bo dzisiaj było to bardzo trudny mecz z rywalem, który jest rewelacją tej wiosny. Początek w wykonaniu gospodarzy był świetny, mieliśmy dużo problemów i w zasadzie ta przerwa spowodowana racami dała nam trochę oddechu i dała nam czas do tego, żebyśmy mogli zmienić swoje ustawienie, jeżeli chodzi o bronienie, bo ten początek nie wyglądał dobrze. Mecz, w którym pokazaliśmy bardzo dużo charakteru, bardzo dużo pracy, ale też jakości, bo sytuacje, które mieliśmy, zamieniliśmy na bramki. Chciałem też pogratulować rywalom bardzo dobrej gry. To, co mówiłem wcześniej też na konferencji, trener Skowronek robi tu bardzo dobrą pracę i życzę mu, żeby osiągał jak najlepsze wyniki.
Dziękuję bardzo, poprosimy o pytania.
Bartosz Kacz, Gazeta Krakowska. Chciałem o tą pierwszą połowę zapytać, tylko proszę o szczerą odpowiedź. Czy to był taki trochę plan, żeby oddać Tychom piłkę? Bo rzadko się zdarza, żeby Wisła miała aż taką różnicę w posiadaniu na niekorzyść. To w ogóle się rzadko zdarza, żeby Wisła miała mniej piłkę przy nodze niż rywal, a tym bardziej w takim procencie.
No, myślę, że tutaj gospodarze mają skarb w postaci bramkarza, który jest naprawdę świetny, jeżeli chodzi o budowanie i w tym ich ustawieniu, próbując doskakiwać do nich wyżej, no mieliśmy problemy, było to po prostu nieskuteczne. Stąd decyzja, żeby stanąć trochę niżej i czekać na właściwy moment. Także tak, no to było z premedytacją. W drugiej połowie też byliśmy trochę niżej, rzadko wychodziliśmy od razu do nich wysoko, no po to, żeby ten atut w postaci budowania przez bramkarza zniwelować.
Kacpra Dudy chciałem zapytać, on dzisiaj na pozycji 10 i dość mocno poobijany. Czy wszystko z nim w porządku po tym meczu? Bo widać było, że trochę cierpienia musiał znieść.
Tak, myślę, że nie tylko on, bo i Mikulec, i wielu zawodników gdzieś jakby, no, to wynikało z walki, jaka była na boisku. GKS słynie z tego, że jest dobry w pojedynkach, jest mocny w kontakcie i kilka razy gdzieś po prostu chłopaki dostali po kościach, ale jest to normalne, nikt nie pękał, każdy wstawał, grał dalej, mimo tego, że był mocno poobijany, jest to naturalne, że są to spotkania trudne pod tym względem też.
Proszę, chciałem zapytać w sprawie fragmenty dzisiaj decydujące. Pierwsza bramka po aucie, druga po rzucie rożnym. To w jaki sposób Pana cieszy, że ta praca w no często rozmawiamy o tych stałych fragmentach gry na konferencjach prasowych. No dzisiaj przyniosła efekt.
Tak, no, pamiętamy, że bardzo dużo było gdzieś słów krytyki pod tym kątem, że mamy dużo stałych fragmentów gry, nie zdobywamy z tego bramek, tylko jak zobaczymy tak naprawdę ostatnie 10 spotkań powiedzmy, to tych bramek jest więcej z stałych fragmentów gry niż z gry, więc myślę, że tutaj nie ma co narzekać i ja się bardzo cieszę, że ten element jest poprawiany systematycznie.
Mateusz Mika, TVP Sport.pl. <clears throat> Panie trenerze, gdy spojrzy pan na tabelę, wygląda teraz troszeczkę bardziej optymistycznie. Wydaje się, że te baraże już prawie pewne. Na co będzie pan chciał wykorzystać ten najbliższy czas przed barażami?
Na razie ten czas wykorzystamy na odpoczynek, to znaczy te najbliższe 2 dni i później będziemy się przygotowywali do kolejnego spotkania, czyli do meczu ze Stalą Stalowa Wola u siebie i na razie myślimy tylko o tym.
A jakieś takie zarządzanie kadrą, chociażby patrząc na zmęczenie, ewentualnie kartki, żeby tutaj kogoś przyoszczędzić?
Będziemy zarządzać.
Okej. A kto tam jest zagrożony?
W tym momencie Rodado i Duda. Po 3 kartki.
Dobry wieczór, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. Gratuluję tego zwycięstwa. Zapytam o te cechy wolicjonalne, o taką umiejętność przepchnięcia też meczu w kontekście baraży. To jest coś, co pana dodatkowo cieszy po takim spotkaniu?
Myślę, że to nie tylko ten mecz, bo takich meczów w tej rundzie wiosennej było bardzo dużo, gdzie zawodnicy pokazali taką siłę wewnętrzną, pokazali, że nie pękają, że walczą, że nikt nie ustępuje pod tym względem. My wiemy o tym, że ta liga jest trudna i to jest element, który musi być co najmniej na takim samym poziomie, jak jest u rywala, a wtedy możemy pokazać tą jakość, którą niewątpliwie mamy jako zespół.
Dzień dobry, panie trenerze, Rzepecki Piotr, 360 Piłce zwycięstwa. Chciałem zapytać o odbiór drugiej połowy. Było ważne i mam wrażenie, że w pierwszej połowie był z tym problem. Czy też pan tak to zdiagnozował i co miała też na celu zmiana Marka Karbo? Czy też, żeby, nie wiem, ożywić drugą linię? Jaki pan miał zamysł, jeżeli chodzi o tę korektę?
Mark bardzo dobrze wyglądał, jeżeli chodzi o cały tydzień. Nawet bardzo mocno się zastanawialiśmy w sztabie, czy nie dać go od początku. Jest to piłkarz, który przed kontuzją był wiodącą postacią w środku pola i dzisiaj też po wejściu pokazał, że wraca do swojej dyspozycji. Ja się z tego bardzo cieszę, bo mamy 4 piłkarzy do środka, którzy są w dobrej formie i szczególnie teraz, kiedy jest koniec tego sezonu i bardzo trudne mecze przed nami, mam taki pozytywny ból głowy.
Kamil Broda w następnych meczach, tak czy nie?
Na razie się cieszymy ze zwycięstwa. Oczywiście Kamil się pokazał z dobrej strony, był pewnym punktem dzisiaj zespołu, zespół wygrał. Natomiast jeżeli chodzi o personalia i skład, to później.
Witamy na drugiej części konferencji prasowej. Razem z nami trener GKS-u Tychy Artur Skowronek. Panie trenerze, poprosimy o pomeczowy komentarz.
Tak na gorąco na pewno ciężko ocenić ten mecz, bo wiemy, że wokół tego spotkania towarzyszyło dużo emocji, no bo stawka była dla nas bardzo duża. Pomimo tej stawki uważam, że graliśmy bardzo dobrze w piłkę. Graliśmy bardzo spokojnie, cierpliwie ze swoim pomysłem. Wisła totalnie nie miała jakby konkretnego sygnału, jak się do nas dobrać i dopiero zareagowali po przerwie. Bardzo dobrą pracę wykonał trener Jop i jego piłkarze. Podeszli bardziej agresywnie, nie pozwalając nam tak grać, ale wrócić chciałbym trochę do tej pierwszej połowy, bo jednak wykreowaliśmy setkę i na pewno ta bramka by nam bardzo dużo dała. W takim napędzaniu się do tego, co chcieliśmy dzisiaj zrobić na pewno na boisku. W drugiej połowie trzeba powiedzieć szczerze, że nie daliśmy konkretów. Mieliśmy bardzo dużo posiadania piłki, tam chyba z 70, 64%, ale nie mieliśmy konkretów. No Wisła je miała. Miała dużo strzałów, miała też oczywiście celnych, niecelnych czy zablokowanych, ale jednak miała tego sporo. Natomiast mnie boli to, w jaki sposób straciliśmy te gole, bo po aucie czy po rzucie rożnym na pewno mogliśmy się ustrzec i nie dopuścić do jakości, czyli myślę tu o Rodado, czy dobrej grze w powietrzu też Alana Urygi. Jeżeli mieliśmy coś stracić, no to coś z jakości tak z gry. No i tego żałuję na pewno tak na gorąco oceniając ten mecz. Oczywiście Wisła nam odjechała, ale to co teraz powiem, można się ze mnie śmiać, tak jak się ze mnie śmiano też w zimie, ja dalej w tą drużynę wierzę. Oczywiście matematyka w tym nam pomaga i musi nam pomóc to, żeby Polonia nie wygrywała i Łęczna. I ja dalej w to wierzę. Wierzę w to, że 55 punktów wystarczy do tego, żeby być w tych barażach. A co będzie dalej? Nie wiem. Bardzo dziękuję drużynie, bo zrobiliśmy dzisiaj duży mecz, albo otoczkę do tego meczu dużego, bo zrobili wcześniej kapitalną robotę i szacunek dla nich. Dziękuję.
Dziękuję. Poprosimy o pytania.
Dobry wieczór, trenerze, Tomasz Drabek, Pierwsza Liga Rum.
Dobry wieczór.
Ja chciałem jeszcze zapytać o tą drugą połowę. Tam była taka seria decyzji sędziowskich, do których mieliście wątpliwości i mieliście chyba pretensje do sędziów. Czy to nie był taki decydujący moment, który wpłynął na to, że pojawiła się nerwowość, taki brak koncentracji u pana zawodników?
Brak koncentracji nie, na pewno piłkarze byli bardzo mocno skoncentrowani, ale oczywiście no, emocje buzowały. No, my mamy też bardzo młodą drużynę, drugą najmłodszą w tej lidze, więc o tą kontrolę trudniej niż mając takich liderów, doświadczonych piłkarzy jak ma Wisła w każdej formacji. I na pewno tak, tutaj był taki moment, gdzie mogliśmy to lepiej uspokoić, ale to też jest naturalne, że przy takim pędzeniu za marzeniami, jak coś ucieka, to się po prostu pojawia.
Jeszcze jeśli mogę, czy w szatni mimo wszystko nie ma takiego poczucia, że w tymi drugimi połowami w Pruszkowie i dzisiaj troszkę ucieka wam szansa, na którą pracowaliście tak naprawdę od początku roku, a właściwie od pana przyjścia do klubu?
Tak, ale tak tego nie analizujemy. Na pewno były te dwa mecze z perspektywy takich emocji no trudne, bo ich nie kontrolowaliśmy tak, jakbyśmy chcieli. Na pewno wracając do Pruszkowa i dzisiaj też, ale dzisiaj bardzo dobra drużyna naprzeciwko nas była. Naprawdę to, co też z ławki trener Jop miał do dyspozycji, no to tylko podnosiło intensywność i też szybkość, i kontry, i jakość, i płynność. Oczywiście my tego też mamy dużo i no dzisiaj po prostu było tego za mało względem tego, co było naprzeciwko.
Najbardziej brakowało chyba strzałów, ponieważ udawało wam się znaleźć te wolne przestrzenie na połowie Wisły, natomiast zabrakło tego, co było takim znakiem firmowym GKS-u, czyli to odnajdywanie się w polu karnym, dochodzenie do dobrych sytuacji strzeleckich.
Tak, tej decyzyjności na pewno byśmy chcieli trochę lepszej. Gdzieś tam próbowaliśmy też zmianami, już bardzo, bardzo ofensywnie stanęliśmy, stąd też takie kontry Wisły. No, daliśmy drugiego napastnika, właściwie na wahadłach mieliśmy skrzydłowych, nie graliśmy zamkniętym środkiem, właściwie trzy dziesiątki, po to, żeby właśnie gdzieś kończyć to takimi decyzjami mocno ofensywnymi. No dzisiaj tego rzeczywiście nie było tak dużo.
Jarosław Tomczyk, Tygodnik Piłka Nożna. Panie trenerze, jak się panu podobał ten dzień zwycięstwa, który kibice w 30 minucie dzisiaj urządzili na trybunach fajerwerki? Trener Jop parę minut temu powiedział, że to był moment, który pomógł jego drużynie skorygować pewne rzeczy i wrócić do meczu, w którym Wisły w pierwszej pół godzinie dzisiaj nie było.
No, trener Jop to mądry facet i maksymalnie wykorzystał i próbował skorygować i skorygował. Rzeczywiście wybili nas, może inaczej, nie jestem od oceniania tej sytuacji, też mieliśmy czas dla siebie, mogliśmy go lepiej wykorzystać.
Druga kwestia. W drugiej połowie, no muszę powiedzieć, że troszkę mnie zadziwiło. Zespół przegrywając 0-1, 0-2 sprawiał wrażenie, jakby trochę zeszło z niego powietrze. Rzadko się jednak zdarza widzieć taki brak determinacji w dążeniu do odwrócenia meczu. To jest tylko moje wrażenie, czy też pan tak to widział? Ja nie mówię, że zespół nie chciał, ale
Nie zgadzam się ani grama z tym, co pan powiedział. Oczywiście szanuję to zdanie. Kto nie miał determinacji, żeby odwrócić wynik?
no właściwie inaczej. Właściwie trudno powiedzieć, żebyście nie stworzyliście żadnej sytuacji, ale właściwie nawet nie zbliżaliście się do pola karnego.
To prawda. To prawda.
Czy Wisła była tak mocna, czy po prostu gdzieś się
Oczywiście. Wisła zobaczyła w pierwszej połowie, jaka siła jest w naszej drużynie i po prostu dołożyli do tego wszystkiego bardzo dużo. Tutaj w mojej drużynie było bardzo dużo determinacji do ostatniego momentu. Natomiast poświęcenie piłkarzy Wisły było ogromne. No, mieli komfort, mieli 2-0. No.
Mówię, szanuję to zdanie, natomiast ani trochę nie podzielam, pomimo tego, że jestem na gorąco po meczu.
Mateusz Miga, TVP Sport.pl. Jeszcze chciałem zapytać o Marcela Łubika, bo trener Jop mówi, że zaskakiwało go, w jak dużym stopniu on uczestniczy w rozegraniu piłki od tyłu. Czy to jest rzeczywiście taki trochę game changer pod tym względem, że daje ten wachlarz możliwości mocno poszerza?
Tak. Tak, no daje opcję kolejnego piłkarza, który robi przewagę i widać, że Duda z Rodadą no, mieli trudno założyć pressing, kiedy zmienialiśmy stronę przez Marcela. Marcel to jest świetny piłkarz, myśląc o tym akcencie i całą wiosnę go używaliśmy w tym temacie i grając dzisiaj z Wisłą, no nie chcieliśmy niczego zmieniać.
Dobry wieczór, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. Pan mówi o swoich emocjach i o swoich oczekiwaniach na pozostałe kolejki. Ja zapytam, co pan zastał w szatni? Czy tę drużynę trzeba będzie jakoś podnosić, no, w pewnym cudzysłowie przed tym finiszem, czy nie specjalnie?
Tak, na pewno tak, potrzebujemy chwilę, no bo to, tak jak mówię, determinacja w tych chłopakach jest i była ogromna. No, trzeba trochę otrzepać kolana i patrzeć, co zrobi Polonia Warszawa z tą sytuacją. Na mało rzeczy mamy wpływ. Będziemy oglądać jutro, obserwować i bierzemy się do roboty od nowego tygodnia.
Elmax, oficjalny sponsor GKS Tychy.